Hutnik Kraków zremisował w pierwszym meczu barażowym z Jeziorakiem Iława jeden do jednego i mocno skomplikował sobie sprawę awansu do drugiej ligi. Krakowianie przeważali przez całe spotkanie i stworzyli sobie kilka bardzo dobrych okazji do zdobycia gola. Udało im się wykorzystać jednak tylko jedną. W pięćdziesiątej trzeciej minucie Paweł Pyciak mocnym strzałem lewą nogą pokonał Tomasza Staniszewskiego i tym samym uradował licznie zgromadzoną publiczność na Suchych Stawach. W osiemdziesiątej trzeciej minucie Wojciech Dziadzio powinien spokojnie podwyższyć prowadzenie Hutnika na dwa do zera, ale nie wykorzystał wyśmienitego podania Sebastiana Hajduka. O tym, że niewykorzystane sytuacje się mszczą, gospodarze boleśnie przekonali się już w doliczonym czasie gry, kiedy to Piotr Dymowski niespodziewanie doprowadził do wyrównania.
Jest bram, bramka?
Pomimo remisu, który jest niekorzystnym wynikiem dla Nowohucian, piłkarze oraz trener Dariusz Siekliński obiecują, że jadą do Iławy po awans.
Chcieliśmy za wszelką cenę nie stracić gola u siebie, żeby spokojnie jechać na wyjazd i, i strzelić tam przynajmniej jedną bramkę, żeby nam było łatwiej awansować. Ale cóż, będziemy walczyć na pewno w Iławie i nie poddamy się. No, strzeliłem nawet ładną bramkę, mi się wydaje. Po błędzie obrońcy, bez zastanowienia uderzyłem z lewej nogi i cieszę się, że wpadła. Oczywiście walczymy dalej o zwycięstwo i chcemy awansować do drugiej ligi.
Myślę, że prowadziliśmy mecz tak, jak chcieliśmy. Nadawaliśmy cały czas ton grze. Yy, strzeliliśmy zaraz na początku drugiej połowy bramkę. Przecież w pierwszej połowie mieliśmy z trzy cztery sytuacje, które powinniśmy wykorzystać, w drugiej również. Po strzeleniu bramki chwilę właśnie przed stratą mieliśmy sytuację na dwa zero. Wcześniej parę sytuacji, no, yy, Jeziorak praktycznie sobie nie stworzył sytuacji, bo to, z czego strzelił bramkę, no to była no, totalna, totalny przypadek. Yy, uważam, że tak jak przed pierwszym meczem było pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak teraz yy, więcej szans na pewno ma, ma Jeziorak, bo strzelił bramkę na wyjeździe. Ale my wcale się nie poddajemy. Jedziemy, jedziemy do Jezioraka i na pewno będziemy walczyć. Wiedzieliśmy wszystko o nim, wiedzieliśmy, jak będziemy grać i jak będzie Jeziorak grał. Wszystko to się potwierdziło. No niestety brakło po raz któryś skuteczności, ale mówię, bramkę straciliśmy w tak kuriozalnym, w kuriozalnych okolicznościach, że myślę, że, że brak szczęścia teraz może nam przynieść, może w rewanżu.
Ma pan pretensje do Taraska, że faulował pod linią?
Zdecydowane mam pretensje, bo chwilę wcześniej mógł przesądzić mecz na dwa zero i tu zrobił po prostu kretyński faul. To nie, że beznadziejny, ale po prostu zachował się jak kretyn.
Rewanżowy mecz w Iławie odbędzie się w najbliższą sobotę.